Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnych zajęciach z podstaw internetu. Dzisiaj zajmiemy się ważnym tematem, jakim jest spis powszechny, któremu każdy musi się poddać. Każdy z nas ma się spisać. Możemy to zrobić drogą internetową. I zobaczmy, jak można to zrobić. W wyszukiwarce Google proponuję wpisać spis powszechny. Od razu wyszukiwarka podpowiada nam spis powszechny. Otwórzmy. Pierwsza pozycja, jaka nam się ukazuje, to jest Narodowy Spis Powszechny Ludności, strona spis kropka gov kropka p l. Wejdźmy w tę stronę. Otwórzmy ją i zobaczmy, cóż mamy. Możemy od razu przejść i spisać się, ale to jeszcze poznajmy za chwilę. Najpierw zobaczmy, jak wygląda ta strona i cóż możemy na niej znaleźć. Możemy znaleźć informacje o samym spisie i tu od razu są podpunkty. Jakie dane będą zbierane? Czym jest sam spis? Bezpieczeństwo naszych danych, które podajemy? W jaki sposób możemy się spisać? I z historii. Spisy próbne i wyniki poprzednich spisów. Otwórzmy jeden z tych podpunktów. Jakie będzie bezpieczeństwo naszych danych? Informacje na ten temat. Co powinniśmy wiedzieć o bezpieczeństwie naszych danych przekazywanych i jakie mamy zabezpieczenia. Wróćmy do poprzedniej strony. Otwiera nam się główna strona o Narodowym Spisie, jakie dane będą zbierane w Narodowym Spisie w tym roku. Otwórzmy.
I tu znajdziecie Państwo informacje, jakie będą spisywane dane. Od razu są też tutaj zamieszczone linki. Jest lista miejsc, gdzie można dokonać samospisu, ustawa o Narodowym Spisie Powszechnym, na której podstawie jest do, dokonywany spis ludności. Tu mamy też interaktywny link do formularza spisowego, gdzie bezpośrednio będziemy mogli się spisać. Ale ten link jeszcze otworzymy w następnych minutach. Zobaczmy, cóż jeszcze jest na tej stronie. Może wróćmy do głównej strony. I mamy tak. O samym spisie, który już przed chwilą poznaliśmy, prawo dotyczące Narodowego Spisu Powszechnego Ludności i Mieszkań, lista pytań, które były zadawane. Tutaj szybsza wyszukiwarka, najczęściej zadawane pytania. Loteria <laughs> i materiały do pobrania. Otwórzmy listę pytań. Cóż możemy znaleźć w tym podpunkcie? Najczęściej zadawane pytania. To też mamy już tutaj do tego następnego podpunktu, który widzieliśmy przed chwilą. A tu otwierają się nam wykazy pytań, które będą zadawane w Narodowym Spisie Powszechnym. Zatem, co będziemy musieli podać w takim spisie? One są aktywne, możemy klikając sprawdzić. Takie dane będziemy podawać. Nazwisko, imię, drugie imię, numer PESEL, płeć i datę urodzenia. Też będziemy podawać adres zamieszkania. Zobaczmy. Tu różne będą też pytania związane. Gdzie pani mieszkała, pani, pan, na dzień trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Z kim Państwo zamieszkują, kto jeszcze mieszka w mieszkaniu. Też będą, pod-, będą musiały być podane dane, które i my podajemy. Zatem nazwisko, imię, drugie imię, numer PESEL. Też dzieci są spisywane.
I czy czasowy, czy stały adres zamieszkania. Wszystko to będzie w punktach, które będziemy musieli wypełnić, na pytania, na które będziemy musieli odpowiedzieć. I spis trwa od pierwszego kwietnia. I mamy obowiązek spisania się do trzydziestego bodajże września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dobrze, zobaczmy, co jest. Jakie jeszcze pytania? Jeśli osoby będą przebywały za granicą, nasze relacje rodzinne nawet, pytania doty- dotyczące naszych relacji rodzinnych, kwestionariusz dotyczący mieszkania, kto zamieszkuje, kto jest właścicielem, jaki jest tytuł najmu całego mieszkania, powierzchnia, ogrzewanie, czy wykorzystywana jest odnawia, czy odnawialne źródło energii jest wykorzystywane, jakiego typu budynek, w jakiego typu budynku zamieszkujemy, czy korzystamy z sieci wodociągowej, czy ze studni, jak dostarczana jest woda. No i też osobowe pytania dotyczące nas, jaka jest nasza narodowość, obywatelstwo, gdzie pani mieszkała rok temu, na dzień trzydziestego pierwszego marca zeszłego roku i czy może zmieniała pani miejscowość, za, y, miejscowość zamieszkania, czy może kraj te, również te, demograficzną, też y, informacje dem, demograficzno-społeczne dotyczące naszego stanu cywilnego, wykształcenia, narodowości, czy odczucia przynależności także do innego narodu bądź wspólnoty etnicznej. Też będzie można odpowiedzieć na to pytanie. I jakim językiem się zazwyczaj posługujecie Państwo? Też będą pytania o wyznania religijne, o pełnosprawność bądź niepełnosprawność, o grupę schorzeń. Tak więc bardzo dużo będziecie Państwo mieli pytań dotyczących osoby.
Waszego życia, Was, też aktywności ekonomicznej. Można spokojnie się przygotować na to. Możecie się Państwo zapoznać, co, jakie pytania będą zadawane w ankiecie, którą będziecie Państwo, mam nadzieję, wypełniać internetowo. Jeśli nie, to pamiętacie Państwo, w pierwszej zakładce można było znaleźć punkty, w których można się, yy, można wypełnić kwestionariusz osobiście. Ale jeszcze do punktów, yy, gdzie można yy, dokonać spisu osobiście, wrócimy na dzisiejszych zajęciach. Zobaczmy następną stronę. Tutaj mam, yy, mamy pytania, które będą nam zadawane, na które możemy się już wcześniej przygotować, ale też spokojnie możemy je wypełniać w internecie. Tu mamy najczęściej zadawane pytania. Najczęściej zadawane pytania, wątpliwości przez osoby, które mają dokonać spisu. Dane osobowe, spis przez internet. Tu pytania dotyczące naszych danych osobowych i czy są zgodne, ktoś spytał się, czy są zgodne z RODO, kto ma dostęp do naszych pozyskanych danych osobowych w czasie spisu, kto będzie miał wgląd do naszych danych, jak będą długo przetwarzane nasze dane. Tu mamy pytania dotyczące samospisu, którego dokonamy przez internet. I to są chyba na pytania, które będą dla nas bardzo ważne. Czy logowanie przez PESEL i nazwisko panieńskiej matki jest bezpieczne? I tutaj nam strona gov kropka p l państwowa odpowiada, że jest bezpieczne i przez to, że podajemy też PESEL, przepraszam, nazwisko panieńskiej matki, jest podobno jeszcze większym zabezpieczeniem. I tutaj inne pytania. Czy muszę wszystkich wpisywać, z którymi mieszkam pod tym samym adresem? Co zrobić, jeśli nie znam danych osób, które ze mną mieszkają? No może też tak być. I tutaj mamy odpowiedzi na takie pytania, które mogą nam przyjść z pomocą odpowiedzi. Kto spisuje dzieci? Tutaj mamy jeszcze jedno pytanie, które było wyżej. Jeśli spiszę swojego męża, małżonkę, czy ona jest zwolniona już z samospisu? I tu mamy ważną odpowiedź, tak. Można wypełnić formularz za współmałżonka, oczywiście za jego zgodą. Taka osoba w świetle przepisów ustawy dopełniła obowiązku spisowego. Jeśli natomiast osoba spisana przez inną osobę chce samodzielnie uzupełnić formularz spisowy, może też tego dokonać.
Widzicie Państwo, tutaj są, myślę, dosyć ważne pytania, na które możecie znaleźć odpowiedzi. Tutaj mamy też, przypomnę, w którym to jest punkcie, na stronie głównej, bo to cały czas jest, jesteśmy jakby na stronie głównej i otwierają nam się poszczególne, które wybraliśmy, podstrony. Jesteśmy w tej chwili w najczęściej zadawanych pytaniach. I w nich na, na dole, jak już zjedziemy na dół, są wytyczne do samospisu internetowego w różnych formatach. Jakkolwiek Państwo otworzycie, zapoznacie się, bo i w formacie P D F, i w formacie D O C, i w różnych językach, jeśli jest też taka potrzeba. Dobrze, teraz wróćmy tutaj na główną stronę. Zobaczmy, jakież materiały do pobrania są nam oferowane. Mhm. Plakaty, spoty, banery, loga. Jeśli ktoś by chciał, może sobie pobrać logo Narodowego Spisu Powszechnego. Tutaj macie Państwo z prawej strony znaczek, gdzie pokazane są ręce. Tu można, zobaczmy, twórzmy pytania do Narodowego Spisu Powszechnego przetłumaczone na język migowy, na polski język migowy. I jeśli ktoś nie słyszy, może, może zobaczyć odpowiedzi na pytania. I też to może pomóc w samym wypełnianiu formularza. Dobrze, zatem tutaj już musimy wrócić. Wiemy, jak, jak się wraca na poprzednią stronę. I tu mamy magiczne słowo loteria. Zobaczmy, cóż się kryje pod tym słowem. Mhm. Można też wziąć udział w loterii. Jak się człowiek spisze, może otrzymać wiadomość z dziesięcioznakowym kodem potwierdzającym dokonanie spisu i można wziąć udział w loterii. Dobrze, zatem wróćmy na naszą stronę.
Dobrze, wróćmy do pierwszej strony, głównej strony Narodowego Spisu Powszechnego i tutaj na samym y, otwarciu możemy przejść od razu do samospisania się. Jeśli spojrzymy na całą stronę, możemy wejść też do listy pytań, które są w spisie, a które już Państwo poznaliście przed chwilą, bądź przejść do demo aplikacji, gdzie możecie próbnie też wykonać swój spis. Możecie później Państwo to spokojnie zamknąć, otworzyć znów stronę spis kropka gov kropka p l i dokonać własnego spisu. Tutaj jeszcze na dole, spójrzcie Państwo proszę, są, myślę, bardzo ważne pytania. Kiedy można się spisać, jak można się spisać i czy muszę się spisać. A jeśli mamy jeszcze jakieś dodatkowe pytania, możemy połączyć się z infolinią, która jest tutaj podana w godzinach od ósmej do osiemnastej, w dniach od poniedziałku do piątku. Tak jak mówiłam, możemy się spisać również inaczej. Obowiązkową formą jest samopis, samospis internetowy, ale możemy też spisać się przez telefon na infolinii spisowej. Będzie to właśnie ten numer. Pamiętacie Państwo, jak otwieraliśmy jedną ze stron, były też miejsca, gdzie można się udać i dokonać spisu. Spójrzmy, czy jest podane dla miasta Gdyni. Tu mamy metody wywiad telefoniczny, wywiad bezpośredni. Rachmistrzowie od czwartego maja, z tym, że są w tej chwili wstrzymane. Z uwagi na epidemię wywiady bezpośrednie nie będą realizowane aż do odwołania. Rachmistrzowie telefoniczni rozpoczynają pracę od czwartego maja, o czym ta strona będzie szczegółowo informować, więc warto też ym, odwiedzać tę stronę, jeśli Państwo nie dokonacie własnego spisu przez internet. Zatem jeszcze raz otwórzmy tę główną stronę Narodowego Spisu i tutaj możecie Państwo dokonać własnej, własnego spisu drogą właśnie internetową, wypełniając po kolei wszystkie dane. Tutaj macie Państwo login, jakim możecie się y, zalogować, to znaczy wybrać swój, swoje hasło i tutaj podać swój PESEL. I tutaj się zatrzymamy, bo to będziecie musieli Państwo wykonać samodzielnie. Podać swój własny PESEL i login, który już poznawaliście przy na przykład zakładaniu kont internetowych. Dodam jeszcze informację, że jak będziecie Państwo tutaj już zalogowani na swoim koncie, to będziecie mogli Państwo dokonać tego spisu niekoniecznie w ciągu jednego dnia, będziecie mogli wrócić do niego jeszcze przed ostateczną wysyłką. I, i tak jak podawałam wcześniej, w razie jakichś ym, pytań, czy prawidłowe są, czy jesteście prawidłowo Państwo spisani, czy może jesteście nawet zwolnieni z obowiązku samospisu. Wszystkiego tego też możecie się dowiedzieć w kontakcie z infolinią spisową, której numer jest podany na tej stronie. Życzę zatem powodzenia Państwu i sobie, bo też jeszcze tego nie robiłam. A na koniec, żeby zmienić zupełnie temat, to zobaczmy, co dzieje się w Gdyni w dziedzinie kultury. Już wyszukiwałam dla Państwa różne strony, tak zwane kulturalne kroniki, i odnalazłam stronę na kanale YouTube, który też już Państwo poznaliście na jednym z poprzednich zajęć. I tutaj Teatr Muzyczny w Gdyni zaprasza na zaplecze. Zaprasza do teatru, na scenę. Zobaczcie Państwo. Możecie w wyszukiwarce, jeśli otworzycie już kanał YouTube, wyszukać Teatr Muzyczny Gdynia. I tam macie Państwo różne ciekawe filmy dotyczące spektakli w Teatrze Muzycznym. A po prawej stronie macie Państwo różne podpowiedzi, ciekawe filmy. Tutaj możecie Państwo obejrzeć muzyczne pożegnanie, największe przeboje Krzysztofa Krawczyka, a możecie też obejrzeć teatr telewizji. Nie wychodząc z domu, być w teatrze.
Zatem jeszcze raz życzę udanego spisu, wszystkiego dobrego i do usłyszenia na następnych zajęciach. Pozdrawiam serdecznie.